Cześć, witajcie. Dzisiaj króciutki materiał o tym, co zrobiłem z tym bagażnikiem na przedni widelec, z którym miałem problemy podczas wyprawy rowerowej w tym roku. Sporo o niego pytaliście, dużo było porad z waszej strony, za co serdecznie dziękuję. Także myślę, że parę słów o tym, co, co zrobiłem. Po powrocie do domu po prostu bezpardonowo wziąłem brzeszczot w dłoń i obciąłem te gniazda, które w tym widelcu oryginalnie były po to, żeby można było w nie wkręcić ośki, piwoty, na których byłaby opcja montowania hamulca typu V-brake. Te gniazda tutaj były, co prawda tych trzpieni, tych pivotów nie było, no ale są to elementy, które można dokupić, wkręcić i przystosować w ten sposób ten widelec nie tylko pod montaż hamulca tarczowego, ale również pod montaż hamulca typu V-brake. I one tak naprawdę chyba najbardziej przeszkadzały. Tak jak Wam mówiłem, podczas wyprawy nie pozwalały jakby dociągnąć tych mocowań tutaj równo, solidnie i mocno, tak żeby to wszystko się stabilnie trzymało widelca. Także wziąłem je po prostu, wyciąłem brzeszczotem, bo nie będę ich używał, nigdy ich nie używałem i na pewno nie będą mi potrzebne. Także, także ciachnąłem je. No i cały bagażnik rzeczywiście dało się zamontować dużo lepiej, dużo mocniej. Siedzi on stabilniej na tym widelcu, jest równo dociągnięty zarówno tymi rzepami na dole, jak i tymi rzepami do góry. Też te śruby, które tutaj przy tych rzepach są, które możemy dokręcać bądź odkręcać, poprzez co naciągamy jeszcze dodatkowo po samym naciągnięciu jakby ręką tego rzepu, dociągamy jeszcze tą śrubą ten rzep, także to wszystko jeszcze mocniej do siebie przylega. No i też mamy, mam znacznie większą przestrzeń tutaj nad oponą. Czy to spełni oczekiwane, czy, czy spełni, spełni potrzeby, czy będzie to naprawa, która wyeliminuje problemy z bagażnikiem, tego nie wiem. Na razie jeżdżę już parę tygodni z tą konfiguracją tu po okolicy, ale tak naprawdę prawdziwy test ten bagażnik przejdzie podczas kolejnej jakiejś dłuższej wyprawy, kiedy pojawią się na nim obciążone sakwy z towarem, kiedy będę przemieszczał się przez różny teren. No i wtedy będzie to test, czy Ta naprawa <laughs> czy redukcja elementów tego widelca, tego amortyzatora przyniosła efekt. Oprócz tego od wyprawy wprowadziłem jeszcze jedną zmianę w rowerze. Zamocowałem bardziej terenowe opony z takim bardziej agresywnym bieżnikiem. Mówiąc szczerze, to ukradłem je Ewie z jej roweru, no ale Ewa na tym rowerze, mówiąc szczerze, nie jeździ. Zamontowałem jej tamte poprzednie, które są takie bardziej miejskie, więc gdyby zaczęła jeździć, będzie jej łatwiej. Dbam o swoją żonę przecież. I mówiąc szczerze, jeszcze się jej do tego nie przyznałem, więc jeśli wy jej nie powiecie, to może się to okazać zbrodnią. Ta kradzież może okazać się zbrodnią doskonałą. No dobra, to taki szybki update, jeśli chodzi o sytuację techniczną w moim tutaj rumaku wyprawowym. Tyle ode mnie. Trzymajcie się, ruszajcie w teren ku przygodzie.